Witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku z gry Need for Speed World. Dzisiaj zdobędziemy troszkę kaski. Pójdziemy sobie na All-Ina, a później pozbieram diamenty. Mam nadzieję, że teraz będzie mnie lepiej słychać. A szuka to czy nie szuka? Nic w, nasi-, nic w naszym Mitsubishi nie zmieniałem. O, jest. Dodge Challenger. Nie jest zły. Lepszy od naszego w osiągach. Ogółem. Jeden, dwa przejazdy dzisiaj sobie zrobimy. Wystartował.
Dispatch, this is a fifty-nine gold here. Dispatch, I just uh, twenty to possible wanted party.
Co nam tu będzie potrzebne? Jeden, dwa i cztery z power up.
Looks like he might be racing right now.
Trójka później.
That's a roger. Go ahead.
Roadblock barely slowed him down.
Katapulta.
Let's try another one.
Katapulta. Ja nie umiem mówić. O, już osiągnięcie.
Keep pushing him to us. We got the road blocked off.
Siu. Kiedyś jak grałem w Need for Speed Worlda, to zawsze, zawsze to jechałem.
Target went through the block.
Zawsze All-Ina. Jeszcze jak czat działał, grałem. Dopóki nie wyłączyli, było super. Się zawsze jakichś Polaków szukało i grali wszyscy na ALL IN. Kto na ALL IN?
Driver, uh, driver's gone in, uh, head on into the block.
Jeżeli dobrze pamiętam, gdzieś tutaj zaraz w tunelu S U V będzie jechał, potem drugi.
Dispatch, we need the roadblock.
O, już jedzie.
A S A P, let's go.
Ziu.
This is Unit twenty-eight. To assist, I can see you.
Nie ma mocnych dla mnie.
Code six, suspect's not phone yet.
No, następny.
Uh, I'm gonna force him off the road.
O, zahaczył.
Dispatch, give me every unit you got.
Katapulta. Tym razem dobrze powiedziałem.
Clear the road. This guy's dangerous. I'll head up as soon as I can. We'll advise.
Albo mi się wydaje, albo teksturę zmienili na dole pode mną. Tutaj.
He, he smashed through the block.
Bokiem.
Yeah, we gotta, we need to slow this down. Dispatch, uh, I got a major M V A between suspect and, uh, and a civilian vehicle.
Mogłem jechać w prawo.
Let's get E M S out here, code three.
Ale dobra. Kij tam z tym. Tutaj chyba... O Jezu!
Pursuit, get ready to push him into the roadblock. Don't let him back out.
Ale fuks. O, super.
I'll call the shots from here, guys.
No następny.
Okay, now let's do it. It's a negative on the stop. Back on him.
Bombardują tymi słowami. O, się pojawił ten drugi gracz.
Uh, I think we gotta try something else. I'm not, I'm not getting around him.
Dodge'em. Aj, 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 aj. Uuu.
Uh, yeah, yeah, target, target went through the block.
Kurde.
Oh, yeah, yeah, he's done.
No nie wytrzymam.
His car's shut down.
Go też złapali, no.
Under, uh, one under arrest, code four.
I weź tu jeździ z takimi graczami, no. Spieprzyłem to. Pojedziemy jeszcze raz. Serio? Wychodzę. Mm-hmm. Gdzie by tu iść? Może wyszukać. Zobaczymy jeszcze raz. O, jest od razu. Jak pięknie wyszukało. Nissan Silvia S piętnaście. Awarię ma oczywiście chyba, tak. No. No ony. No mogliśmy ją kupić. Dobra, jedziemy.
Uh, dispatch, P C three two here.
Tam kiedyś jeszcze to była chyba beta Need for Speed Worlda.
Uh, I'm ten twenty-three in a street race in progress, in pursuit.
Bugi były na tej mapie. Na tej ucieczce.
Yeah, ten four, go ahead. Confirmed, these guys are wanted.
Na, na hajs chyba.
Everyone here, uh, this pursuit's now code three, repeat code three.
Albo na respa, nie pamiętam. Na, na respa. Nie, to jebałem. Na respa. Na expa.
Pursuit, they're heading straight out of roadblock. Don't let him change direction.
No i słup. No i słup. To jest bez sensu, zamiast ta policja rozstawić się tutaj albo przy, przy, przed tym wyjazdem, to, to tępi, tępa policja.
This guy's still mobile. Uh, I need another ten seventy-three.
Normalnie sobie można przejechać, nie?
Got another one starting up. Uh, just maintain your visual on him.
No, pewnie go aresztują. Tym razem pojedziemy w prawo tam na tym, tym. Zaraz wam powiem gdzie.
This is uh, five six. Uh, ten twenty-three with pursuit in progress.
We sectioned off the road ahead. Watch your speed. He smashed through the block.
Nie chcę cię. Wolę cię ominąć.
P H four five.
Szkoda czasu.
Uh, here to assist. I can, uh, I can see you.
I still moving. Target vehicle.
To też jest tępe.
He just uh, plowed into the block.
Dwa samochody i można przejechać normalnie. Nie no. Dobra policja. O i tutaj. Tutaj w prawo pojedziemy.
Advise your situation, guys. Uh, we need some more updates on this chase.
Będzie S U V, będzie S U V.
Maintain code three pursuit.
Będzie, będzie.
No changes here.
Jest.
Roadblock in place ahead of your twenty.
O, zahaczmy. Teraz tutaj, żeby nie złapać. Żeby mnie nie złapali. Gdzie tu, gdzie tu, gdzie tu? Tutaj.
All right, get on him. Take him down.
Dobra.
Take him down.
Tu z Most Wanted pamiętam. Tu się skakało, tak znaczy. T N T. Tamtego złapią już pewnie. Tutaj zaraz kolczatki się zaczną.
One under arrest. We got him, guys.
Bo go złapali.
We set up the roadblock. All units check your screens.
Jeszcze jeden tego. Możemy jeszcze raz nas mogą złapać. Teraz trzeba uważać, bo tutaj kolczatki gdzie będą, jak dobrze pamiętam.
Spikes in the center lane. Stay up center.
Ale mamy napompowanie. O, wykryto kolczatkę. To sobie włączę moloch.
O dobra, git. A tutaj jeszcze będą na tej autostradzie. Cholera, to ominiemy jakoś.
sixty-seven deployed on, uh, on your right. Repeat, to your right.
A, Coco Jumbo. O Jezu. Dobra, kolczatki ominięte. Ło!
Units in pursuit. Uh, be advised, you are approaching a roadblock.
Uuu. Jesteśmy na mecie. A gdzie ten ziomuś?
Copy, code four confirmed. Nice work, guys.
Ile hajsów? Cztery kafle. A, bo nie czekaliśmy na tego ziomka. O ja. Zapomniałem. O, jeszcze dwa kafle, pięćset. Dobra, git. Wyjdziemy. Jeszcze weźmiemy osiągnięcia. Weźmiemy osiągnięcia. Power upy i modyfikacja, tak. Gotowość i ważniak. A więc na ten odcinek to wszystko. Ja się żegnam z wami. Do następnego odcinka. Trzymajcie się.